Rafale.
Ale przede wszystkim, jak tam, Krzyśku, powiedz widzom, na wypoczynku było? Zadowolony jesteś?
Tak, ale ja chciałem tobie zadać pytanie.
Dobrze, mów.
Dzień dobry, Rafale.
Dzień dobry, Krzysztofie. Tak.
Już?
Tak.
Jeszcze raz. Dzień dobry, Rafale.
Witam cię.
Ja też witam. Rafale, jak tobie było, czy smętnie, czy nie smętnie, beze mnie?
No. No trochę się stęskniłem jednak, no. Jak we wtorek na przykład była demonstracja, że bronili TVN-u i był prezydent Truskolaski, co przemawiał.
No.
Jak ty byś, Krzysiek, był na tej demonstracji, by było fajniej z tobą na pewno. No.
Truskolaski od razu poszedłby.
A może i by poszedł, a może byś mu trudne pytanie zadał, wiesz, nie?
Aha.
No.
Co robiłeś, jak mnie nie było?
No coś tam robiłem, wiesz, no.
Ale co? Co tam? Byłeś gdzieś na jakieś spotkaniu, czy nie byłeś?
No byłem właśnie na tej demonstracji w obronie TVN-u. Jakieś było zwiedzanie Białegostoku, że o Pałacu Branickich opowiadał jakiś przewodnik. Wczoraj akurat, no. Gdzie ja tam jeszcze byłem, no? Uff. Ty, no w sumie tak akurat w tym tygodniu nie było dużo jakichś tam wydarzeń. Takich ciekawych.
A tęskniłem za mną?
Oczywiście, Krzysztofie, jak żeby inaczej, no. <laughs> Szczególnie jak cię widzę w takim dobrym humorze.
A wspominałeś choć tak na łóżku i tak. Nie ma mego przyjaciela, nie ma.
A my razem z Jackiem, Krzysiek, żeśmy się stęsknili za tobą. Spotkaliśmy się wczoraj na przykład, wiesz, bo Jacek pilnował tu, wiesz, domu, żeby wszystko w porządku było, także tak.
I co mówiliście z Jackiem?
No, Jacek mówił, że odwiedził ciebie, bo na jeden dzień pojechał do ciebie.
Nie, ale jak spotkaliście się z Jackiem, to co mówiliście, że dobrze, że się nie ma, czy smętnie, czy...
No, no. No Jacek mówił, że w ogóle, że super, że ty tam pojechałeś, bo ty jak inny człowiek, wypoczęty, zadowolony, szczęśliwy, przyjazny dla innych ludzi. W ogóle, że ten. Chodzisz, zwiedzasz, kąpiesz się, z ludźmi rozmawiasz. W ogóle, że szczęśliwy człowiek, no. Także Jacek powiedział, że bardzo dobrze taki wyjazd ci zrobił, że wypoczniesz, dystansu nabierzesz. No, co tam jeszcze? No, z przyjemnych rzeczy. Mówiliśmy, no.
Albo chciałby na drugi rok, żeby ze mną pojechać?
A kto wie, może będzie okazja, Krzysiek. No. No.
Co jeszcze dalej to pytanie? A lepiej to by było beze mnie, czy ze mną? Jak?
A to Krzysiek z tobą to różnie bywa, wiesz, nie?
Nie, ale jak?
<laughs> Jak ty w dobrym humorze jesteś, to z tobą jest dobrze, nie? Jak w złym humorze, to jest źle, nie?
Leń?
Nie, jak w złym humorze jesteś, to jest źle.
A.
Jak w dobrym humorze jesteś, to jest dobrze, nie?
Aha.
No tak jak z każdym, nie?
Aha.
No. Czasem ma się dobry humor, czasem zły, nie?
Co jeszcze tobie zadać?
No powiedz coś widzom, Krzysiek, jak właśnie co? Zadowolony z wyjazdu jesteś, nie? No.
Szanowni Państwo, teraz Rafał zadał mnie pytanie, czy ja byłem zadowolony z wyjazdu, czy nie.
Mhm.
Powiem tak, pół na pół.
No.
Byłem, żeby troszeczkę te domki byli tak od siebie oddalone, dalsze, nie tak jak zgromadzone.
Mhm. Mhm. Blisko siebie postawione?
Tak, że sąsiad sąsiada zaglądał, sąsiad dla sąsiada zaglądał w okno prawie.
A to trochę chciałeś tak... No. A to tak ci przypominało, tak jak ty mieszkasz trochę, nie? Że sąsiad koło sąsiada.
Tak, tak,
Ciasno. No.
że nawet jak coś takiego trzeba było się kąpać, czy coś takiego, to trzeba było zasłaniać zasłoną, żeby nie było widać ciała i tak dalej.
Mhm. No tak. Mhm.
Po kuchni, jak czasami z krótkiej spodenki się chodziło, to też trzeba było zasłaniać okna, żeby sąsiad następny nie podglądał, czy ja goły, czy ja nie goły.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak ja mam, jakie posturę ciała. Trzeba było bez przerwy nakładać pod koszulki z krótkim rękawem i tak dalej. No, jeździliśmy z Maćkiem wszędzie, po Mazurach i po Warmii.
Mhm.
Jeździliśmy, zwiedzaliśmy muzea wszędzie i stadnina koni. Zwiedzaliśmy, do jednej stadniny koni zajechaliśmy, że tam ciężko było dojechać nawet, to się zawróciliśmy i nie chcieliśmy, żeby nam samochód siadł po werdepach.
Tak, tak, to ja mówiłem, że ja też nie, się boję po wertepach jeździć, no.
I obiecałem dla tam, gdzie nocowaliśmy, że muszę po pierwsze jutro, pierwsza będzie interwencja do burmistrza,
Mhm.
nie Moniek, ale Mikołajek,
Mikołajek, aha.
żeby tam drogę zrobił lepszą.
Mhm.
Raz. Dwa, żeby oświetlenie drogi było. Trzy. Ścieżki rowerowe, żeby byli.
Mhm.
Cztery. Chodniki, żeby byli dla pieszych. I żeby, a ostatnie, żeby były parkingi dla samochodów.
Mhm.
Żeby normalnie, bo można zaparkować samochód jak człowiek i żeby ani na posesji prosić się, że no pozwalali, bo musieli pozwalać, bo nie na poboczu
Mhm. Nie ma gdzie parkować. No.
wiesz sam Rafał, że można było parkować, ale to jest parkowanie nieprawidłowe.
No tak. Mhm.
No, oni pozwalali parkować na swoich posesjach, dlatego że tam droga jest fatalna, fatalna, żeby ty pojechał, to by tą drogę przekląłby, wiesz?
Mhm, mhm.
I powiem tobie, że
No, ktoś rzuca. Jakiś widzowie.
Zrobić z wami porządek?
Zaraz poczekaj, nakręcimy, bo ktoś rzucił jabłkiem. Co, uciekli? No. Tacy odważni. Jak zwykle. No, nawet widać ich?
który to?
Uciekł. Pobiegł za nim, ale pewnie wiesz, uciekli szybko. Rzucił jabłuszkiem w dach i uciekł. Przechodząc pewnie. No nie ma się co przejmować, Krzysiek, takimi rzeczami.
I powiem tobie, Rafale, że fajnie było, ale ta droga, jak powiem tobie, to fatalna.
No? Mhm. Ciężki dojazd jest.
O!
No. Krzychu, a ty dużo tych masz? Co to są, śliweczki?
Tak, mirabelki, chcesz przychodzić, zbieraj.
No wiem, trzeba pozbierać będzie, bo to się zepsuje tylko. Takie, one takie malutkie, to co z nimi robić?
No.
Takie nie wiadomo co. Ani to jeść.
No ale kompocik.
Kompocik? Może i można, no.
No.
Z czegoś takiego, no.
I powiem tobie, jak chcesz, to przychodź.
No. No.
No i fajnie było.
<laughs>
Jeździliśmy i tak dalej, i tak dalej. No, tylko powiem tobie, co?
No. To chodź, Krzychu, wracamy na ten. Do stolika chyba, nie? Czy tu będziemy kręcić? No to nie, to on już jak uciekł, to wystraszył się ciebie.
Gdzie on poszedł?
Uciekł pewnie. No.
Jedni tam, drudzy tam. A było z kilku.
No, dzieciaki pewnie, czy co, jacyś starsi trochę?
Takie starsi już, po 15 lat.
No. Cześć Wojtek w ogóle.
Chodź, chodźcie.
No to chodź, wracamy.
Chodźcie.
No.
A jak nie, to ja ich, wiesz, wezmę szczotkę i do choboka.
Pozbiera się i wyrzuci, no tak.
Tak.
No.
I powiem,
Mhm.
to już specjalnie, widzisz, przyjechałem, wróciłem, to dawaj.
To... No. A to nie, Krzysiek, wiesz, jak nas tu nie było, was tu nie było, to oni mogli tak przechodzić i rzucać i kto, nikt o tym nie wiedział, bo to nic się nie stało, nie?
Nie, ja przyjechałem, to ja ci powiem,
No. Tak.
nie było tyle tak rzucania, bo Ja oni to robią, jeśli ci powiem, specjalnie
Mhm. Mhm.
na złość dla mnie, że tak, ty przyjechałeś,
A, bo widzą, że samochody stoją przed twoją tą.
tak,
I że ktoś jest już w domu, no.
że już jestem w domu, dawaj znowu, żeby jego przegnać.
Tak, może i tak. No.
Żeby jego przegnać, żeby jego nie było, żeby znowu gdzieś wyjechał i żeby opuszczał posesję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że o, my zwyciężamy, nie ma, ucieka, boi się nas i tak dalej. O. Oni tak robią.
Ja to myślę, że to tak zwana gównożeria po prostu, wiesz.
Widzisz, musi policja jeździć, musi być patrol, a ten patrol łoży lachę.
Mhm. No nie, co pół godziny przejeżdża patrol, Krzysiek.
Co?
Co pół godziny przejeżdża.
To mało, to trzeba...
Zresztą oni nie tacy głupi, żeby przy policji rzucali. Oni popatrzyli najpierw, wiesz, czy można, czy nikt ich nie widzi. I wtedy rzucili.
Tak, ktoś tu mieszka, daje cynk, że nie ma policji, przychodźcie.
A nie, to można sobie z zegarkiem w ręku, wiesz, czasami wymierzyć. Toż jak oni, wiesz, tutaj przyjadą, to wiadomo, że przyjadą dopiero za jakiś czas, nie? Oni mogą poczekać, zobaczą, że patrol przejechał w jedną, w drugą, odczekają chwilę,
Tak, i później dawaj.
bo wiedzą, że wiesz, że następnym razem oni przyjadą, no nie za chwilę, tylko też jakiś czas, nie? I wtedy mają czas, żeby coś rzucić, uciec jeszcze.
No. Bo mnie dzielnica opowiedziała, że
No.
panie Kononowiczu, postawimy tam patrola, żeby stał dzień i noc i pana pilnował.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chcesz pan tu wynajmie ochronę.
Mhm.
A ja powiedziałem, dziękuję bardzo pani dzielnicowo, że pani tak pocieszy mnie.
Mhm. Mhm.
I powiedziałem w oczy, chyba pani gra w dudkę razem z nimi.
Mhm.
Na jednej strunie gra. Więcej struny nie macie, tylko w gitarze tylko jedna struna i szarpiecie tą strunę, aż pęknie kiedyś ta struna. A gdzieś u pani pęknie, albo u ich pęknie.
Mhm.
Albo pani wyskoczy za drzwi, albo połapie ich, one będą, albo ja połapię ich, one będą wyrzucone ze szkoły.
Mhm. Mhm.
Bo ja zajdę do dyrektora, napiszę pismo, robię, kupię aparat, zrobię zdjęcie, zawiozę do dyrektora zdjęcie, pokażę po szkołach, dyrektor pozna, ja wezmę z dyrektorem, poproszę, żeby wezwał do sekretariatu, przyjdzie. Opierdolę dyrektora, opierdolę jego, matkę wezmę, wezmę policję tam wtedy, a wtedy ja go zabiorę do Poprociaka, do aresztu i będzie siedzieć, a pan dyrektor zabierze dokumenty do kuratora, pismo pójdzie, kurator weźmie pani, pana i dyrektorka nie będzie, dyrektora albo dyrektorki nie będzie, będzie wyrzucona.
Mhm.
A ten zakończy uczeń naukę w waszej szkole.
Mhm. Ja ci chyba, Krzychu, jednak muszę powiedzieć, wiesz, bo tak się zastanawiam się, czy powiedzieć cały czas ci, czy nie powiedzieć.
Tu miał taki incydent, przykre miejsce właśnie, że ktoś na bramce białą farbą napisał, tak, napisał knur.
U mnie?
I my z Jackiem, żeby ciebie nie martwić, wczoraj żeśmy przyjechali i to zamazali farbą.
A skąd wzięliście farbę?
Jacek kupił taką, wiesz, taką samą w sprayu jak furtka twoja bramka jest malowana. Ale dlaczego ci to mówię? Bo dzwoniłem właśnie do dzielnicowej i pytałem ją właśnie, co powinniśmy zrobić, skoro taki napis się pojawił.
Tak? Tak.
Czy oni, ich to w ogóle interesuje, czy oni coś z tym zrobią?
Ale czego Jacek mnie nie powiedział?
Nie chciał cię martwić, wiesz? Żebyś po prostu się nie denerwował.
To Jacek dostanie opierdol.
Ale nie, Krzysiek, nie o to chodzi. Posłuchaj, bo zacząłeś mówić właśnie o dzielnicowej, nie?
Tak.
I dzielnicowa mu...
A kto był na udzielnicowej?
Ja dzwoniłem telefonem do niej.
A ty dzwoniłeś, tak?
Tak, i pytam, co ona z tym zrobi.
O której to godzinie było?
Dzwoniłem do niej wczoraj o 13:00?
Wczoraj sobota była.
W sobotę, tak.
I ona dyżur miała, tak?
Tak. I ona mówi, ale czego pan ode mnie oczekuje, że ja przyjadę i zamaluję ten napis? Ja mówię, proszę panią, nie. My to z kolegą przyjedziemy i zamalujemy.
No.
Tylko pytam, czy pani na przykład może chce jakieś zdjęcie zrobić, bo może ktoś coś widział, ktoś coś słyszał, żeby znaleźć tą osobę, która to zrobiła. Ten napis, nie?
No.
A ona mówi tak, proszę pana, z tego co ja wiem, to tam na podwórku są kamery. Więc może te kamery coś zarejestrowały, nie?
No.
A ja mówię, ale państwo nic z tym nie będziecie szukać sprawcy? A ona mówi, no ale jak pan to sobie wyobraża, że jak ja go znajdę? Coś w tym stylu, nie?
No.
Ja mówię, no to może na przykład nie zamalowywać tego napisu, może pani przyjedzie, obejrzy ten napis, zrobi zdjęcie.
No.
A ona mówi do mnie tak, proszę pana, jeżeli pan Kononowicz czuje się coś tam, że to obrażony, to może przyjść złożyć zawiadomienie w tej sprawie, nie?
A czemu powiedzieć, ale Kononowicza nie ma, Kononowicz odpoczywa i złożył ustnie, żeby patrol jeździł.
Mhm. Mhm.
Trzeba to było powiedzieć. Czy trzeba było się zapytać się, czy ona jeździła w patrolu.
Tak. Tak. To...
Jeżeli nie jeździła w patrolu, to ja piszę pismo, teraz siądę, napiszę do komendanta miejskiego, wojewódzkiego i zajadę jutro z pismem, zdam, ażeby ją wywalili.
Tak. Tak. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Ale pierwsze zajdę do komendantki naszej.
Może to Krzysiek nie jej wina z kolei. Może oni za mało tych policjantów mają.
Nie, przepraszam bardzo, mnie nie obchodzi.
No. No.
Oni bez przerwy mówią, że nie mają patrolu. Ja mówię, mnie nie obchodzi.
Tak. Tak mówią, że mają ileś ulic do objechania i nie może tu cały czas tylko twojego domu pilnować, bo ma dużo innych.
A mnie to nie obchodzi, Rafale.
No. No. Tak.
Ja zgłaszam i patrol musi być często i gęsto.
Mhm. Mhm.
Nawet ona obiecała, że wypełni taki dokument, że
Tak. Tak. Mhm.
będzie często i gęsto zaglądać patrol.
Mhm.
A znów
Tak.
Nie wypełniła tego dokumentu.
Ale nie, no jeżdżą koło ciebie patrole częściej niż na przykład koło mojego domu. No dużo częściej koło ciebie jeżdżą, mówię, co pół godziny jeździ patrol koło twojego domu. To cię naprawdę tutaj specjalnie traktują tak jak mogą, bo oni podobno tam, nie wiem, mają 2, 3, wiesz, patrole na całe osiedle.
To za mało.
No za mało. No ale to oni mówią, że oni nie mają pieniążków.
Ja zrobię więcej patroli. Ja wyślę pismo do ministra spraw wewnętrznych i administracji i albo siądę, jak będę miał pieniążki, a niedługo będę miał pieniążki, to siądę i w pociąg zajadę do Warszawy, do ministra spraw wewnętrznych i porozmawiam na ten temat.
No. Mhm. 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 Tak. Mhm. Bo jeszcze, Krzysiek, ci powiem tak, że po prostu ja mówię, aha, bo ona mówi, że to zdjęcie, nie? Ona mówi, to niech pan zrobi zdjęcie i wtedy mi pan wyśle, a niech pan to...
A ty zrobiłeś zdjęcie?
Zrobiłem zdjęcie tego napisu, no. I może pan zamalować.
Pokaż.
Zaraz ci pokażę, bo mam w tym telefonie, którym nagrywam, więc.
No.
I potem, wiesz, rozmawiamy z kolegą i on mówi tak, słuchaj, ile kosztowała ta farba, nie?
No.
15 zł, nie? Puszka. Przyjechać tutaj, pomalować i odjechać, to niecała godzina roboty jest, nie?
No.
Godzina roboty to jest 20 zł, nie?
No.
Czyli razem szkoda to 35 zł, nie?
No.
A żeby było przestępstwo, to musi być powyżej 700 zł.
No.
I on mówi, że to w ogóle oni powiedzą, że to wiesz,
Mam mało przystępstwo.
mała szkodliwość społeczna i żeby to zamalować i żeby im nie zawracać głowy tym, no.
No. No. No.
Dlatego to nawet myśmy się zastanawiali, czy tobie o tym mówić w ogóle, nie? Ale no tak może jak dzisiaj ten rzucił przed chwilą, to tak pomyślałem, lepiej żebyś wiedział może, nie? Wiesz, nie? Że są różni ludzie po prostu na świecie, nie?
Nie, ja zaraz zadzwonię na Bema, tylko znajdę zeszyt i zadzwonię na Bema i będę rozmawiać w tej sprawie, bo dość mnie takiego chamstwa obłudy.
Mhm.
A dziękuję tobie, że mnie powiadomił.
No.
A Jacek dostanie batu, że mnie nie powiedział to. Bo żeby Jacek mnie powiedział, to ja by przerwał urlop i przyjechałby.
Ale on chciał dobrze, Krzysiek. A, i dlatego Jacek właśnie mówił, żeby...
U mnie nie ma. Wiesz, ja od razu urlop krótszy, zjeżdżamy.
Ja wiem, żeby ciebie nie... Ale to dlatego Jacek powiedział, że ci nie denerwować, bo po co? Zamalować za 30 zł niecała robota i po problemie.
I kto malował?
No to było tak, bo nawet specjalnie film żeśmy nagrali, żeby ostrzec innych widzów, żeby nie robili czegoś takiego.
I kto malował?
I ja malowałem, Jacek nagrywał film.
Aha.
Wiesz, żeby tak po prostu, żeby pokazać innym, że jak zrobią coś takiego, to my tutaj jesteśmy i...
Mhm. To pokaż mi to, ten film.
Zdjęcie mogę ci pokazać. A czekaj, nie mogę, Krzysiek, bo zostawiłem w komputerze. Ja ci jutro je przywiozę, pokażę.
A możesz na papierze wydrukować?
Wydrukuję, tak.
Wydrukować?
Tak, tak.
Jak ty malujesz, jak napis napisane wszystko?
Tak, tak. O, poczekaj, nie, mogę. Ja ci pokażę ten film z malowania przecież. Zaraz włączę w internet i ci pokażę.
I będziesz widzieć, bo tam napis jest wtedy i będzie widać. Już ci szukam. Także my nie chcieliśmy cię po prostu martwić, wiesz? Jak ty w dobrym humorze jesteś, to zawsze to... Czekaj, ja pauzę. Zobacz. Tak to wyglądało.
I zeszyt jakoś leżał.
Zeszyt taki leżał, tak.
A gdzie ten zeszyt?
A ja w samochodzie mam, zaraz przyniosę. Tam jakiś dzieciak dla Wojtka coś napisał, że w prezencie.
To weź przynieś.
Zaraz przyniosę, no. Tylko obejrzył ty film.
Idź przynieś. Idź przynieś.
No, zaraz, Krzychu, zaraz.
Knur XD.
Mhm.
Weź to mnie
Mhm.
na papier, chodź.
No.
Wiesz,